Kiedyś zdarzyło mi się usłyszeć, że bardzo często swoje materiały zaczynam od powiedzenia, że nigdy nie byłem fanem czegoś lub nigdy nie byłem z czymś zaznajomiony. Po namyśle stwierdzam, że coś w tym jest i choć absolutnie nie jest tak, że nic mi się nie podoba, ale fakt faktem, że jest wiele rzeczy, których nie jestem fanem lub są mi obojętne. Jedną z takich rzeczy jest franczyza lalek Barbie. Znam ją właściwie tylko z reklam i raz zdarzyło mi się obejrzeć trochę animacji z tą postacią, ale nic z tego nie sprawiło, że ta marka zaczęła mnie jakkolwiek obchodzić. I nie, nie jest to kwestia upodobań uwarunkowanych płcią, tylko ogólnie tym, że temat lalek nigdy mnie nie interesował tak po prostu. Zwyczajnie jestem totalnie zielony w tym temacie i fajnie, że ta marka sobie gdzieś tam egzystuje, ale ja się w to angażować nie bardzo chcę, bo nie widzę tam wiele dla siebie. Z dokładnie tych powodów początkowo nie byłem jakkolwiek zainteresowany zapowiedzianym aktorskim filmem z Barbie w roli głównej. Myślałem sobie, że to po prostu ekwiwalent tych dyskusyjnej jakości filmów animowanych, tylko że tym razem bez obawy, że twoje oczy będą umierać od patrzenia na kiepskie CGI. No spoko, fajnie, ale mnie to obchodzi tyle co mahakamski śnieg. To chyba nie dla mnie i prawdę mówiąc już prędzej bym obejrzał Oppenheimera od Nolana, który swoją drogą miał premierę tego samego dnia obok aktorskiej Barbie. Niemniej, jak widzicie, ten odcinek zaistniał, zatem ewidentnie coś zmieniło moje zdanie, jednak skusiłem się ten film obejrzeć. A powodem tego stanu rzeczy była wiadomość o tym, kto ten film reżyseruje, a ten zaszczyt dostała Greta Gerwig, twórczyni takich filmów jak Lady Bird czy Małe Kobietki. Filmy zdecydowanie bardzo przyziemne i osadzone w rzeczywistości, którym daleko do popkulturowych blockbusterów. I to już samo w sobie było czymś, co przykuło moją uwagę. Myślałem, że ten film będzie po prostu dziełem wyrobnika zrobionym bez większej pasji, tylko po to, by rozreklamować markę, że nie ma tu miejsca na jakiś autorski głos reżysera. Aczkolwiek pani Greta już dawno pokazała, że posiada swój styl i konkretne wizje na opowieści, które snuje. To nie jest po prostu jakaś tam reżyserka, tylko konkretnie pani reżyser z wysokiej półki. I w takim wypadku byłem niesamowicie ciekawy tego, jak ktoś z tak interesującym warsztatem podejdzie do tak specyficznego tematu jak Barbie. Innymi słowy, to głównie osoba pani reżyser zachęciła mnie do obejrzenia tego filmu, gdyż nie mogłem tak po prostu zignorować swojej ciekawości, jak będzie wyglądał efekt końcowy tego niecodziennego eksperymentu.
Jeśli jesteście ciekawi rezultatu, to zapraszam do reszty odcinka. A więc początek tego filmu ukazuje nam niesamowicie piękną, skąpaną w różu krainę zwaną Barbielandem, gdzie mieszkają żywe odpowiedniki zarówno lalek Barbie, jak i Kenów. I swoją drogą musicie mieć świadomość, że ten film praktycznie nic nie tłumaczy, jeśli chodzi o zasady tego świata, w sensie jak przykładowo mieszkańcy Barbielandu są tworzeni, jak to właściwie działa, że są niby zabawkami, ale jednocześnie posiadają ludzką formę i mieszkają w osobnym państwie. To wszystko jest maksymalnie umowne i nie ma tak naprawdę większego znaczenia, więc najbezpieczniejszą opcją dla widza jest po prostu olanie tych szczegółów i zaakceptowanie tego stanu rzeczy bez pytania, choć znam typ ludzi, którzy mogą mieć z tym większy problem, ale to już zależy od osoby. To, co powinniście wiedzieć, to to, że mieszkańcy tego zabawkowego państwa wiodą niemalże idealne życie, pełne radości, tańców, miłych powitań i generalnie panuje tam słoneczna atmosfera niemalże 24/7. W tym świecie żyje całe mnóstwo Barbie i ewidentnie największy prym wiodą tam kobiety, podczas gdy faceci są zazwyczaj elementem tła. Barbie jest tutaj od wafla jeszcze więcej, ale nas najbardziej interesuje tylko jedna, nazywana stereotypową Barbie, w którą wciela się Margot Robbie. Ona tak samo jak wszyscy inni spędza swoje dni, czerpiąc radochę z życia, jedząc pyszne śniadanka w akompaniamencie optymistycznej piosenki, tańcząc praktycznie co noc aż do momentu zmęczenia i okazjonalnie olewając zaloty Kena granego przez Ryana Goslinga. To dość proste, mało skomplikowane, ale właśnie dzięki temu bezpieczne i całkiem komfortowe żyćko. No wręcz raj na ziemi. Właściwie od samego początku z tego filmu bije pozytywna energia, która jest wręcz zaraźliwa, a humor tutaj przedstawiany całkiem nieźle wpasował się w mój gust. A jak wiemy, śmiech to zdrowie i też potrafi dodać mnóstwo pozytywnej energii. A osobiście trochę się bałem poziomu humoru w tym filmie, że jednak mi nie podpasuje, a wiem, że niektórym ludziom faktycznie nie podpasował, ale w moim przypadku tak nie było, bo było kilka momentów, w których autentycznie szczerze się śmiałem. Dawno też nie widziałem filmu, który mnie tak zachwycił wizualnie już od pierwszych chwil. Pierwsza myśl po zobaczeniu Barbielandu była prosta i zwięzła. Jezu, jak to wszystko kapitalnie wygląda. Scenografia jest kapitalnie przemyślana i widać dbałość o nawet najmniejsze szczegóły, którą w wielu dzisiejszych filmach nie widać już tak mocno. Wszystko autentycznie wygląda jak zabawkowe domki, w których mogłyby mieszkać lalki, a stroje postaci ponoć bazują na prawdziwych outfitach, które te lalki przywdziewały.
Widać, że ktoś naprawdę pieczołowicie podszedł do kreacji kostiumów, które postacie tutaj noszą, co też zasługuje na wszelkie pochwały. I dla osoby, która bardzo lubi doceniać kobiecą modę, jest to istna gratka. I przede wszystkim kocham to, jak ten film nie boi się kolorów. To może dziwnie brzmi, ale uwierzcie mi, jestem już tak przyzwyczajony do tego, że wiele współczesnych blockbusterów wizualnie opiera się na ciemnym żwirze i akcji dziejącej się w nocy, by nic nie było widać, że widok filmu, w którym tego praktycznie nie ma, to prawdziwa ulga dla oczu i powiew świeżego powietrza. O, i kocham to, że większość tutejszej architektury opiera się na jednej z moich ulubionych barw, czyli różu. Chyba tylko Steven Universe może konkurować w tym aspekcie, jeśli chodzi o ilość koloru różowego. Jest to drobna rzecz, ale jako fan tego koloru mnie osobiście bardzo cieszy. W skrócie, absolutnie kocham to, jak ten film wygląda i cieszę się, że po tak długim czasie mogę wreszcie pochwalić jakiś film za to, jak wygląda, bo stało się to obecnie coraz rzadsze. Mamy tu też drobne elementy reklamy całej marki Barbie, bo zostajemy tu zasypani wieloma ciekawostkami z historii tej jakże kultowej lalki, co dla fanów będzie zapewne nieocenioną gratką, a dla laików całkiem fajną okazją na zapoznanie się z ciekawymi faktami dotyczącymi historii Barbie. Słyszałem komentarze, że cały ten film jest jedną wielką reklamą marki i choć do pewnego stopnia się zgodzę, bo trudno, żeby film o popularnym komercyjnym produkcie nie był jakąś formą jego reklamy, już pomijając to, że film sam w sobie jest w dużej mierze komercją, ale uważam, że tylko na początku jest to najbardziej prominentne, a później nie odczułem żadnego szczucia ze strony twórców krzyczących weź kup tą lalkę do cholery. Myślę, że mogę to porównać do Lego Movie, które też w pewnym stopniu reklamowało klocki, ale nie zapomniało przy okazji być po prostu dobrym filmem opowiadającym ciekawą historię. Mimo mych zachwytów nad wieloma elementami, początek aktorskiego Barbie sugerował mi to, co sugerowały mi zapowiedzi. Prostą, niezobowiązującą, lekką komedyjkę, która ma przede wszystkim bawić i po której nie powinieneś się spodziewać niczego większego poza dobrą zabawą. Nic szczególnie ambitnego, ot po prostu fajny i przyjemny filmik, przy którym nie chcesz umrzeć jak przy oglądaniu wszelkich animacji z Barbie. Ale nadal pamiętając, że jest to film pani Gerwig, gdzieś z tyłu głowy mówiłem, no nie, coś mi tu nie gra. Nie wierzę, że taka reżyserka mogłaby ograniczyć się tylko do prostego, przyjemnego filmidełka. Nadal czekam, gdzie jest haczyk. Tu musi być coś więcej. Nie ukrywam, że oczekiwałem tu czegoś ciut większego, mając na uwagę to, z jaką twórczynią mam do czynienia. I był krótki moment, gdy miałem wątpliwości, czy aby nie oczekuję trochę za dużo. Ale wystarczyła odrobina cierpliwości, bo po jakimś czasie cała ta skąpana w różu sielanka się kończy, gdy Barbie nagle zaczynają nawiedzać dziwaczne myśli kwestionujące sens swojej egzystencji. A to myśli, które raczej nie przystoją Barbie i przeszkadzają jej w utrzymaniu naturalnego rytmu dnia, więc ewidentnie coś tu jest nie halo.
Wobec tego, aby odkryć przyczynę tego kryzysu, Barbie razem z Kenem, który wbił do jej auta nieproszony, wyrusza do świata ludzi, aby znaleźć osobę, która się nią bawi, bo to ma niebagatelny wpływ na naszą bohaterkę. Dygresja, uwielbiam to, że Barbieland jest krainą, do której można po prostu pojechać samochodem, a nie robić nic szczególnie skomplikowanego, jak przechodzenie przez jakiś portal czy coś. I kocham te wszystkie montaże pokazujące drogę z Barbielandu do świata ludzi. Serio uwielbiam umowność tego filmu. I druga dygresja. Kocham to, że nawet świat ludzi wcale nie jest jakiś wyjątkowo stonowany wizualnie, choć rzecz jasna nie jest tak pstrokaty jak Barbieland, ale na pewno nie jest jakiś mega gritty, żeby podkreślić to, jak różni się od bajkowego królestwa Barbie. Tutaj po prostu coś widać i to troszkę smutne, że w dzisiejszych czasach jedną z większych pochwał głośniejszych filmów jest to, czy cokolwiek widzisz na ekranie. W każdym razie to właśnie od tego momentu film pani Gerwig ukazuje widzowi swoje prawdziwe oblicze i zaczynasz dostrzegać, że to nie jest tylko zwykła, przyjemna komedyjka z Barbie. To dzieło nie ma tylko dać ci prawie 2 godziny miłej rozrywki, ale podejmuje się zadania skomentowania wielu kwestii natury społecznej, o których młodziutcy widzowie prawdopodobnie jeszcze nie rozmyślają, choć nie jestem jakoś bardzo obecny w społecznościach młodych, więc może się mylę i ja się nie znam. Mamy tu komentarz na temat samej marki Barbie i film podchodzi do tego zaskakująco zniuansowanie. Owszem, mówi o plusach tego, że ona istnieje i jak duży pozytywny wpływ ma na ludzi bawiących się tymi lalkami, no bo hej, idea, że taka plastikowa kobieta może być każdym, lekarzem, aktorką, astronautką i tak dalej, jest wyjątkowo inspirująca, ale film o dziwo nie boi się także skrytykować tego stanu rzeczy, bo mimo wszystko jest wiele kobiet uważających, że Barbie sama w sobie jest istnym paliwem na kompleksy, sugerujące, że istnieje jakiś wielki ideał kobiety, do którego powinno się dążyć. A to jest trochę słabe, bo ideały nie istnieją. Mamy tu też krytykę kapitalizmu i korporacji i tego, jak traktowane są tam kobiety, czego reprezentacją jest ekipa garniaków z Mattel i słyszałem argumenty, że mają trochę za dużą rolę w tym filmie i że ta beka z ich korpomyślenia jest zbyt przeciągnięta, ale ja osobiście tak tego nie odebrałem i miałem niezły ubaw w oglądaniu ich głupich prób schwytania Barbie. No i przede wszystkim najczęściej ten film porusza kwestię konfliktu płci oraz dzisiejszych relacji międzyludzkich między kobietami a mężczyznami i wbija szpilę takim ideom jak patriarchat i matriarchat, które tak naprawdę w swojej czystej, powierzchownej postaci są sposobem na szufladkowanie obu płci i sugerują, że jest jakiś zbiór niepisanych zasad, w które musisz się wpisywać, bo jak nie, to cię czeka ostracyzm. A szufladkowanie nie jest czymś dobrym, bo ignoruje wszelkie niuanse, z jakich człowiek jest zbudowany. Oczywiście dzięki temu ten film jest istnym koszmarem dla tych wszystkich zagranicznych ultraprawicowych kanałów, które po premierze dwoiły się i troiły, żeby przedstawić go w jak najgorszym świetle ignorując wszelkie niuanse tylko po to, by wpisać się w konkretną narrację, co w pewnym momencie zaczęło przypominać po prostu komedię, ale już się do tego przyzwyczaiłem, jeśli chodzi o takie kanały. Niestety dość często spotykam się z narracją, że ten film jest konkretnie antymęski i ciśnie bekę z idei męskości i z facetów ile wlezie. Cóż, częściowo to jest prawda, bo mamy tu mnóstwo beki z klasycznych zachowań facetów i idei, które przekazuje patriarchat. I to dla mnie były najlepsze momenty filmu, bo nie ukrywam, że uwielbiam dzieła kultury cisnące bekę z męskości. I nie, mnie ten film w żadnym stopniu nie obraził, bo dlaczego miałby mnie obrażać film o Barbie? I wbrew pozorom powiem, że rozumiem, że patrząc tak totalnie powierzchownie, że tak to ujmę, na chłopski rozum, ktoś mógłby to tak odebrać. Ale tak naprawdę sprawa jest znacznie bardziej zniuansowana, niż się wydaje, a film podchodzi szczególnie do tego tematu z wielu stron. Po pierwsze, matriarchatowi też się tu dostaje, bo on też mógłby w swej czystej postaci doprowadzić do obecnej sytuacji w świecie mocno patriarchalnym, a przecież nie o to chodzi. A po drugie, to nie jest tak, że mamy tu prosty jak konstrukcja cepa komunikat, że faceci to debile i koniec kropka. Tak, często zachowują się jak debile i bardzo szkodliwie i to jest słabe, że obecnie mają ciut za dużo do powiedzenia w wielu kwestiach, ale jednocześnie film ma jaja, by pokazać, że to też z czegoś wynika i że są powody, że tylu facetów do takich zachowań ciągnie i bezmyślne demonizowanie ich przez to nie jest rozwiązaniem. Zresztą działa to tak samo w drugą stronę. Tak naprawdę obie strony dostają po głowie, ale jednocześnie film daje im obu dojść do głosu, najbardziej piętnując skrajności, które nigdy nie są dobre w jedną i w drugą stronę. Cóż, przynajmniej ja to tak widzę i kto wie, może to tylko moja indywidualna interpretacja, ale nie przeczę, że bardzo lubię dzieła kultury ukazujące takie rzeczy z wielu stron, pokazując poważne minusy obu stron i nie negując tego, że te minusy są poważnym problemem, ale nie demonizując ich w 100%, przedstawiając sytuację na spokojnie, starając się po prostu ją zrozumieć. Bo wszystko z czegoś wynika i najlepszą opcją na rozwiązanie problemu jest jego zrozumienie. To jest po prostu niesamowite, że film o Barbie, wiecie, plastikowej lalce, którą bawią się ludzie w różnym wieku, dostajemy tu tak zniuansowane dyskusje na tematy wrażliwe społecznie. Trzeba przyznać, że ten film stara się złapać wiele srok za ogon i poruszyć całą gamę najróżniejszych kwestii. I o dziwo, znaczącą większość z nich prezentuje naprawdę dobrze i sprawia to, że o tym filmie zwyczajnie chce się dyskutować, a to jest coś, co coraz rzadziej można powiedzieć o wielu dzisiejszych głośnych produkcjach. Coś czuję, że będziemy o nim mówić jeszcze długo, bo tak często porusza tematy, które inne dzieła popkultury poruszały parę razy, ale niestety duża część z nich jest nadal aktualna, a są to kwestie ważne, więc dobrze byłoby o nich przypomnieć w nadziei, że będzie to miało jakiś pozytywny wpływ na ludzi.
Aczkolwiek jak bardzo szanuję to, co film chce przekazać, mam jednak problem z tym, w jaki sposób chce to przekazać. Umówmy się, to delikatnie mówiąc nie jest najbardziej subtelny film na świecie i bardzo często dostajemy tu sceny, gdy postacie zatrzymują całą akcję, żeby dosłownie robić widzom wykład na temat patriarchatu, sytuacji kobiet i tym podobne. I chcę zaznaczyć to od razu. Moim problemem nie jest treść tego przekazu, bowiem ten film jest mi bardzo bliski, jeśli chodzi o moje postrzeganie tych kwestii. Nie chodzi mi o samą treść, tylko o formę, bo nie ukrywam, że te monologi są tak łopatologiczne, że momentami autentycznie wybijały mnie z filmowego doświadczenia. Wydawały mi się trochę nienaturalne i czasami zdawało mi się, że tak naprawdę te monologi nie mówią postacie z tego filmu, tylko pani reżyser, która przejęła kontrolę nad ich ciałami, żeby powiedzieć wprost to, co chce przekazać. Żeby nie było, jest kilka momentów, gdy ten film stara się coś przekazać subtelnie, jak na przykład w scenie spotkania Barbie z postronną babunią, ale w większości przypadków mówi bardzo wprost o swoim przesłaniu, trochę w stylu Jokera z filmu Todda Phillipsa. Nie wiem, może to wynika z obawy, że jeśli ktoś młodszy pójdzie na ten film, to nie wyłapie wszystkiego na własną rękę, ale nadal uważam, że można byłoby to zrobić lepiej. Także no, doceniam starania, ale forma tego przekazu nie zawsze przypadała mi do gustu, nawet jeśli mówione są tu bardzo trafne i mądre rzeczy. Ja wiem, że się powtarzam, ale Jezu, nie mogę przestać się rozpływać nad technikaliami tego dzieła. Scenografia, kostiumy i inne takie, no to jest po prostu cud miód malina. I byłbym bardzo ucieszony, gdyby większa ilość dzisiejszych filmów prezentowała tak dobry poziom. Obsadowo aktorska Barbie także prezentuje się wyśmienicie. Margot Robbie jako Barbie sprawdza się świetnie, aktorzy grający mniejsze, poboczne role także dają z siebie tyle, ile mogą, a dzięki temu ich performance'y są w stanie zapaść w pamięć, nawet jeśli ich postacie nie zawsze grają dużą rolę. I ja ich wszystkich szanuję niesamowicie, ale bądźmy szczerzy, większość tego pięknego show kradnie Ryan Gosling w roli Kena. Od jakiegoś czasu ten aktor nieodłącznie kojarzył mi się z bardzo stonowanymi rolami, postaciami raczej nie słynącymi z wybuchów emocji, a raczej z posiadania miny smutnego psa, któremu kot ukradł miejsce do spania. Tutaj wygląda to tak, jakby Gosling bardzo chciał udowodnić, że stać go na więcej i potężna aktorska energia buzuje od niego za każdym razem, gdy kamera go ujmuje. To jest totalnie przerysowana, przesadzona rola, ale to właśnie w niej jest piękne, bo pasuje przynajmniej w mych oczach do tej postaci, a najzabawniejsze momenty tego filmu dla mnie to właśnie te dotyczące Kena. Choć mimo wszystko muszę wspomnieć o tym, Że moją drugą ulubioną postacią z tego filmu, zaraz po nim, jest Alan. Tak, wiem, ma on bardzo, bardzo malutką rolę, ale kurde, gość jest moim duchowym zwierzęciem. To jedyny facet, którego nie interesuje całe to pierdololo o koniach i trzepaniu, a w scenie, gdy wbija do auta dwóch pobocznych bohaterek po to, by uciec od tego samczego pierdolnika, który wprowadził do Barbielandu Ken, to miałem takie: Boże, to ja, that's me. A na koniec pojadę czymś chyba trochę kontrowersyjnym. Muzyka. Niestety nie jestem fanem muzyki w tym filmie i co gorsza, nawet ten jakże rozpoznawalny dziś kawałek I'm Just Ken nie zrobił na mnie wrażenia. Nie wiem, jakoś te muzyczne momenty nie porwały mnie i dla mnie muza tutaj jest trochę nudna i nie zapadła mi w pamięć, ale coś czuję, że będę tu w mniejszości, więc nie zwracajcie uwagi na głupie gadanie z piwnicy. Podsumowując, może niekoniecznie zaliczam się do grona ludzi będącymi istnie zachwyconymi Barbie od Grety Gerwig, ale do licha skłamałbym, gdybym powiedział, że nie jest to dla mnie jedno z większych zaskoczeń filmowych ostatnimi czasy. Bałem się, że to będzie po prostu bezduszny skok na kasę robiony przez wyrobnika, ale zamiast tego dostałem świetny film, zabawny, kreatywny, piękny wizualnie i przede wszystkim bardzo stymulujący intelektualnie i mówiący wiele bardzo ważnych i interesujących rzeczy o naszym społeczeństwie. Co prawda nie zawsze forma tych przekazów do mnie trafiała, ale to nie zmienia tego, że bez tego ten film nie byłby nawet w połowie tak angażujący. To przede wszystkim film Grety Gerwig, konkretna wizja utalentowanej osoby, która nie ugięła się pod presją garniaków myślących tylko o hajsie i nie pozwalającej wejść jej na głowę, by ostatecznie dać widzom film, który nie będzie kolejnym blockbusterem, o którym wszyscy zapomną po 2 tygodniach. Nie da się ukryć, że to jest fenomen i bardzo cieszę się, że dane mi było dożyć czasu, gdy jakiś dobry film faktycznie staje się fenomenem kulturowym, a nie jest po prostu kolejnym popcorniakiem do zapomnienia, bo takich przypadków dzisiaj jest niestety coraz mniej, więc warto się z tego cieszyć, ile wlezie. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!